W Chorzowie na rogu ulic Gałeczki i Długiej powstał pumptrack. Specjalny tor przystosowany między innymi do jazdy na rowerach B M X, hulajnogach i rolkach. Inwestycja powstała w ramach zeszłorocznego budżetu obywatelskiego.
Ta inwestycja była wybrana do realizacji w ramach budżetu dwa tysiące osiemnasty, tak, więc wtedy było głosowanie, potem było projektowanie, w tym roku realizacja inwestycji, no i na koniec sezonu inwestycyjnego, czyli dzisiaj, spotykamy się, żeby to, to zakończyć.
Jestem pozytywnie zaskoczony, że tu nie ma tak jak na normalnym pumptracku. Jadę w kółko, nudzę się, jadę w drugą stronę, nudzę się. Tylko mam jadę w kółko, znudzę się, zrobię sobie ósemkę. Mam dwa czy trzy takie miejsca, gdzie mogę sobie skręcić w lewo, w prawo, mogę sobie tak udziwnić, urozmaicić co nieco. Górki nie za wysokie, dwa poziomy umiejętności. Na początku prawa strona techniczna, mocna, gdzie można sobie mocno docisnąć, roz-, rozwinąć prędkość. A jak się zmęczę, to tu mam taką lightowszą, żeby sobie dychnąć, czy tam na tym kole pojechać. A jak się znudzę, to mogę sobie skręcić w prawo, w lewo i sobie urozmaicić. Jest okej.
Mimo że pumptrack już w pełni nadaje się do jazdy, to inwestycja nie jest jeszcze zakończona. Władze miasta planują dodatkowo rozbudować teren wokół toru, aby mogły spędzać tu wolny czas całe rodziny.
Na pewno pojawią się tutaj ławeczki, na pewno pojawi się tutaj zieleń. Na razie w projekcie nie, nie ujęto, w inwestycji nie ujęto, ponieważ budżet budżetu obywatelskiego jest określony, to jest kwota trzysta tysięcy, myśmy dołożyli jeszcze trochę, więc zrobiliśmy trochę więcej niż, niż to wynika z, z idei budżetu obywatelskiego w Chorzowie, więc myślę, że tu będzie ładnie i że w ciągu dnia będzie można z tego absolutnie korzystać.
Całkowity koszt inwestycji wyniesie ponad czterysta tysięcy złotych.